Witam. Mamy początek sierpnia. Chciałbym Wam pokazać, jak się zmieniły pawie. Spójrzcie, nie mają już tych okazałych, okazałych ogonów. Ten co prawda był mniejszy, bo to jest nasz trzyletni pawik, więc on i tak tego ogona nie miał dużego. Natomiast tutaj, ten, że tak się wyrażę, król woliery. Proszę bardzo, strzępy i ogonka, jakby ktoś mu go dosłownie wyrwał. No i w tym okresie właśnie pawie tracą ogony, gubią je. To już jest <clears throat> okres polęgowy i te wszystkie długie piórka im wypadają. Zresztą to widać w wolierze, wystarczy spojrzeć, jak dużo tutaj leży tych patyków po tych, po tych piórach ich. Proszę bardzo, są całe sterty dosłownie. A jeszcze wszystko to spotęgował deszcz, który tutaj no dosłownie od kilku dni bez przerwy pada. No dzisiaj pierwszy dzień dosłownie mamy słoneczko. Wody jeszcze widzicie, jak widzicie, kałuże stoją. Błoto. Piórka im namakały. Po prostu wtedy były ciężkie i łatwiej wypadały z tych ogonków. Zresztą one się już tak już niewiele trzymają. Wystarczyłoby tylko złapać delikatnie, pociągnąć i same, same się wyrwały. Więc tak jak mówię, deszcz pod, pod ciężarem właśnie piórek wychodziły im te piękne piórka z ogonków. Zobaczymy teraz do szmaragdowych, jak one się prezentują. Proszę bardzo, jaki szmaragd. Ogona w zasadzie nie ma już żadnego. Jakieś tyczki jedynie. Tu można powiedzieć, że samiczka bardzo podobnie wygląda. Nie ma już takiej różnicy między samcem a samicą. No, poza tym, że jest nieco wyższy. A tak, to był tam już ciężko byłoby zgadywać praktycznie.